Tu wam jeszcze przyprawię gremliny, żebyście miały. Zobacz, co na zgodę ci przyniosłem. Może być takie coś, ale w trakcie żarcia się nie beczy. Przestań, bo się udławisz. Ej, zgubiłeś. Patrz, jaką to masz szczękę. <laughs> Jak to kurna ugryzło. Ale biedaczki, no. Tak, już się kumulujecie tutaj, kurde, w grupkach. Zimno, nie?
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
Jedna z naszych trzech tac wyżerkowych, myślę, że dzisiaj wystarczy. Tylko kurczę, właśnie, gdzie by ją dać? Gdzie by ją, drodzy Państwo, dać, żebyście wy to w miarę widzieli? Myślę, że tu one tędy polecą, tu trochę poskubią, a niektóre polecą tu, bo w tym korytku damy im pszenicę. Jerry krąży, tu już wyczułeś chyba te smaczki wszystkie, nie? Patrzcie, co my tu dzisiaj mamy, drodzy Państwo, jakie kurde kolorowe wynalazki. Tutaj jakieś makaroniki, gotowane warzywa, marchewka, seler na pewno. Tutaj ziemniaczki w jakimś sosie, kurczę, sosik pomidorowy. Jerry, ej, ty byłeś grzeczny, no to masz, kurde, niech ci będzie na zdrowie. Ale żeś tak trochę brzydko wypluł. Pełną dupę masz? Dobra, niech ci będzie. Tutaj jakaś zielenina, słuchajcie, to są od rzodkiewki liście. Pomidory, ogórki, jakieś kurde głąby od kapusty. I tutaj widzę ziemnioki. Dobra, Jerry nie pogardził, tam wyżera. Okej, słuchajcie, lecimy. Najpierw weźmiemy może to wiaderko. I kurde, to. Okej. Te dzioby już tam też wywąchały, kurde, już nie mogą się doczekać. Tutaj ziemniaki, o, widzicie, pod spodem całkiem inny krajobraz. Taka czerwona kapusta gotowana. No i bardzo świetnie, sympatycznie. Jerry, ty tu możesz przy okazji wiadra pomyć tym swoim jęzorem. Dobra, tutaj mamy drugie wiaderko. Tu jakieś kluseczki na wierzchu. A pod spodem, słuchajcie, gotowane ziemniaki i również, kurczę, zabarwiło nam się od tej czerwonej kapusty. Bardzo dobrze, samo zdrowie, jak to się mówi. Okej.
No i tutaj dla kontrastu teraz mamy te fantastyczne, kolorowe smakołyki. O, kurde, jakie to ciężkie, tam są chyba kamienie. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dobra. Sery, szynki, mięsiwa i warzywa. Jerry, tu wylizuj, tu. Dobra, i ta zielonka, nie? Słuchajcie, tą zielonkę, no kurde, wątpię, żeby na dnie była zielonka. Tu im damy tak do góry, udekorujemy. Jerry, nie pamiętaj się pod girami. Dobra. O. A tu co, drodzy państwo? Łazanki, czyli takie makaroniki, kapusta gotowana i kiełbacha, jakiś boczek. Dobra. Ej, serio, mógłbyś się nauczyć myć te wiadra, koleżko sympatyczny. Tu mamy jeszcze chleb dla Jarusia. Bardzo rzadko mu daję, ale niech ma. Okej. Wypuszczamy to towarzystwo. Jestem ciekaw tych waszych apetytów. Jeszcze wam ziarna nie nasypałem. Patrzcie, to od razu wyżero. Bandyci pierzaści. Jerry się cieszy. Z pyskiem otwartym. Stoi i patrzy. No, ty se musisz tu jak zwykle potrąbić, nie? Zostaw, Jerry. O, widzieliście? Instynkt już łowiecczy mu się włączył. No i dobra. Jakie tu są apetyty dzisiaj tej. Jaki tu jest zlot. Matko bosko. Jak zwykle indory i kaczki tymi gierami tu wlazły. I wydziwiają. Ej, misiu, ty się tu nie czuj, kurna, zapewnie. Dobra. Aha, ja mam jeszcze dla was tutaj witaminę D3 Balance. Specjalnie dla ptactwa wszelakiego rodzaju. Dobra. To wam damy tu. Zaraz tu na pewno zaczniecie beblać. I teraz, drodzy państwo, dopiero się stanie. Bo one niby tak apetyt mają na te wiaderkowe przysmaki. Ale pszenica to pszenica, kurde, one lecą na to. Już ten sam dźwięk zaprosił ich tutaj na wyżerkę. Bezapelacyjnie i bezdyskusyjnie. Czekaj.
Dobra, jeszcze jedno. Patrz, co tu się dzieje. Ty! Ej! Kasia! Gdzieś ty to wlazła z tą dupą. Słuchajcie, było tych indyków 7. Ja 7 tych indyków odkupiłem i odratowałem. Słuchajcie, reszta tych indyków wpadła. To jest w ogóle moim zdaniem dziwne, że ten żyje, bo one naprawdę później chorują na te nogi i tak dalej. One są po prostu genetycznie tak zmodyfikowane, żeby tylko puchnąć, puchnąć, kurde, no i tak to się niestety wydarzyło. Ale ta balbinka nasza tutaj z nami została, no i jeszcze funkcjonuje. A reszta poumierała na zawał, nie? Tak to już po prostu bywa i co zrobisz? Tu wam jeszcze przyprawię gremliny, żebyście miały. Zara idziemy jaja pozbierać. I kurna, kacze dzioby. Dobra, słuchajcie, ej, tego chleba trzeba jeszcze temu Jarusiowi dać. Jerry na pewno kromalem nie pogardzi. Bardzo proszę. Dobra, tu zamykamy. Żeby mi ten Jaruś nie uciekł, albo żeby Jerry go nie zjadł. Chociaż Jaruś prędzej by tego Jerry'ego zeżarł. <laughs> Naprawdę. Jaruś, kobylarzu, no chodź. Gdzie ty jesteś? <laughs> Boże, siedzi w budzie. Jak jaskółka. Czy tam kukułka. Ej, ty, latawiec. Zobacz, co na zgodę ci przyniosłem. Może być takie coś, ale w trakcie żarcia się nie beczy. Przestań, bo się udławisz. <laughs> Dobra. Niech memlo, ten ślundrok. A my zaraz tu go wpuścimy. Tylko on musi bakcyla poczuć i tu przyjść. No to jest, kurde, szarlatan. <laughs> No idzie. Patrzcie go. Bohater podwórka przyszedł. Żebyś mi tylko ty, pacanie cholerny, brzuzek nie wywąchał i nie obżerał. Chodź. Zobacz. Mówiłem? Już tam do tych brzuzek poszedł. Już go tam ciągnie. Masz tutaj chlepa. Chlebka. Chlepa. Ej. Masz. Zobacz. A? Ojej, koziołek, czy to piesek z rogami? <laughs> No. Jerry zazdrosny. No chodź, Jerry. Kurde, wpuścimy cię. Tylko żebyś ofiarą kozła nie był. No chodź. Dalej. <laughs> Jesteś cały, kurna, zdrętwiały. Masz, Jerry. Jerry. No. Żebyś nie czuł się Kurde ten. Dyskryminowany, nie? Masz, Jaruśku, do tego dzioba twojego, ale ty masz te uszy, naprawdę jakbyś zaczął nimi machać, to byś odleciał, kurna. Do koziołkowego nieba. <laughs> Ej, zgubiłeś! Patrz, jaką to masz szczękę. <laughs> Jak to kurna ugryzło. <laughs> Gdzie żeś tarł tymi rogami? O płot żeś walił? Kurde, ty jesteś ale Pokémon. Jerry, masz! Masz, chodź! Ty udajesz, że jesz ten chleb, czy naprawdę go jesz? Tam trochę kaczką śwignę. Dobra, Jaruś, dwa hapsy jeszcze dla ciebie. Raz. I dwa. I dla Jerego ostatni raz, tego udawacza, co tylko bierze do pyska i schowa gdzieś. Dobra, masz trzy. I on dla ciebie. Dobrze. Tu cię za łóżkiem pogłaskam. Żebyś ty tylko tak nie śmierdził, to byśmy się lelkali, kurna. A tak to co ci poradzę? Dobra, idziemy zbierać jaja. Ej, co tu piejesz? Wacek! Miniaturowy. Ej, słuchajcie, ogólnie tak. Ja tu mam z wczoraj jaja pozbierane. A dzisiaj zbieramy z dzisiaj, nie? Myślę, że będzie około 30 jaj, bo około tyle kur się niesie. Dobra, odkąd by tu zacząć? Ej, a ty masz tam te swoje miniaturowe kobitki, a tutaj się kręcisz, kurna, będziesz jajo znosił? Łapie, kochany. Dobra, lecimy. 2, 4, 6, 8. Tu jest 2, 4, 6, 7. To będzie już 15. O kurde. I się tak nagrywać i zbierać, to nie jest prosta sprawa. 15. Ej, więcej będzie dzisiaj niż wczoraj. 15, tu są 4. To jest 19. 20, 21. Cicho, kurna! 23, 25, 27, 29, 30, ale widzę, te jest zbite. Ej, te staropolskie. Przestań, kurna, Kaziu. Te staropolskie nam to przerobią na kacze jajo. Pa, kurna, pałaszują. Kury spiją żółtko, kaczki zjadły skorupki. Będą kacze jaja. Ty, ej, już też, kurna, wywąchałeś, nie? Dobra, ile tam było? 29, nie? To tu mamy 30. A jeszcze ciepłe.
32 i 34. Kurde, poszli my na rekord. O 4 żeśmy przebili. Tutaj są jakieś jaja też, ale ja ich nie zbieram. Widzicie? Ja ich nie zbieram z tego względu, że tam takie mi się wydaje, że gniazdo jest zrobione i czekamy na kwokę. Tu już jedna kwoczy, koleżanka, dziabnie w palucha? Pewno. A tu nie ma. Tam kaczki bombią jajami. Tutaj też coś się dzieje. Gęsi, kurde, z tymi z kaczkami na współę jaja noszą. W tej oponie. Tu muszę im też drugą oponę walnąć, bo to takie, kurde, wszystko jest jakieś... Dobra, słuchajcie. 34 jaja. Te tu pióropusze. Chodzi mi o indyki, już mają gody. Tylko tak jak myślałem, nie? Dwa indyki włażą na jedną indyczkę. W sensie takim, że jeden indyk na indyczkę, a na drugiego indyka drugi indyk. Jakby były trzy, bo tego rudego sprzedałem, to by dopiero kurna była tu wieża Eiffla. Dobra, lecimy z tymi jajami do domu, a ja przy okazji idę odebrać paczkę od listonosza, bo zamówiłem takie statywy do kamery, także zobaczycie sobie mały unboxing. Let's go. Dobra, słuchajcie, mam tu taką paczkę. A o co tu chodzi? Nie rzucać? Fragile? Tu jakieś fragile przyjechały? Ej ty, fragil. O tu. Pokaż się tu. Czekaj. A ty tu wyżerałeś co? Klopsiki? Tu na pewno jest jakieś mięcho. Klopsiki. Masz klopsika. Kurde, Rudy, ty się jest dobry. Masz, idź. Chodź. Chodź dalej, wciągaj i idę paczkę tego otwierać. Pełną dupę masz. No gościu. Dobra. Tu serać. Już żeś mnie oślundrął na kolanie, bo mi kapło, kurna, z tego klopsa. <laughs> Dobra, idziemy te fragile otwierać. Nie no, słuchajcie, to są dwa statywy, bo widzicie, do tej pory albo sobie tą drabiną pomagam, bo ona jest fajna, taka przestawna, albo mam powbijane takie, kurde, drągi tutaj w różne miejsca. I tu, i tam, i siam. Ale zamówiłem dwa statywy, to będziemy bardziej tacy ruchomi. Zrobimy stolik z tego koszyka. Ja w ogóle muszę to do domu zanieść, bo to miał być koszyk na pranie. Także pozdro. Dobra, moi drodzy. Cesarskie cięcie. Widzi to? Jeszcze to rozpakujemy, co tu w środku jest. Może nam się go uda jakoś tutaj w miarę sprawnie rozłożyć. W fajnym pokrowcu można, kurde, widzicie, torebeczkę sobie zrobić. To można na pewno wyregulować, zarzucić sobie na ramię i śmigać po prostu w plener gdzieś, nie? Czekaj no. Tu już jest wszystko elegancko poskręcane. I patrzcie, taki oto gościu. Tu ma fajną regulację. Można sobie, wiecie, telefon przykręcić czy kamerkę i regulować góra, dół, lewo, prawo. I jego można też, patrzcie, tyle wydłużyć. Myślałem, szczerze powiedziawszy, że będzie to trochę większe, ale w sumie myślę, że takie coś też wystarczy. Zaraz go postawimy na ziemię, to będę wszystko wiedział. Kurde, czekaj no. Cyk i cyk. Słuchajcie, myślę, że gra muzyka. Ej, tu coś wyleciało. Śrubki się walają. Kurde, żeby nie było, że zaraz tu coś zginie. Cholera jasna. Dobra. No i wiecie, a tu jeszcze go można do góry wyciągnąć. No to idealnie do ręki będzie pasował. I dwóch takich, dwa takie statywy będziemy ustawiać i będziemy kurna kamerować jak w prawdziwym studio filmowym. Dobra, gitara. Słuchajcie, tymczasem lecimy robić kaczą kąpiel. Okej, no to słuchajcie, nastał punkt kulminacyjny naszego dzisiejszego programu. Mamy tutaj 2, 4, 6, 8 bodajże małych kaczek, francuskie i staropolskie. I słuchajcie, będziemy im robić kąpiel. Tu je na razie odłożę i szybko zrobimy takie tło, bo te małe kurki nam przybiegną i one będą robić za statystów. Czekajcie. Przed chwilą to kurde cała chmara leciała tutaj do mnie, a teraz tak kiepsko, no ale dobra. Będziemy w tym momencie wkładać te maluchy do tej naszej wanienki. Woda tutaj jest od dzisiaj rana. Cały dzień, kurde, słońce prażyło, a teraz tak trochę zaszło, ale woda jest ciepła. To znaczy, no taka temperatura pokojowa, nie? To będzie ich pierwszy raz, słuchajcie. One na pewno się będą chwilę stresować. Ale na pewno lada chwila się odnajdą w tej wodzie i będą się bawić, nie? Dobra, czekaj.
Słuchajcie, damy im chwilę i niech one się zorganizują jakoś tutaj, niech się odstresują. Dam im tutaj kilka minut, niech one się zapoznają, nie, z tym uczuciem pływania, kurczę, no bo one pierwszy raz są we wodzie. Mam nadzieję, że tutaj się nic nie stanie, bo one nie mają gruntu. Kurde, będę musiał to pilnować. Chciałbym, żeby one się tak uspokoiły i żeby, no kurde, zaczęły się tak trochę bawić, nie? Może będą nurkować, chociaż w sumie wątpię. No jest to na pewno dla nich stres, pierwszy raz i tak dalej. Chciałbym też im kawałek tam bułki pokruszyć i może by jadły, nie? Takie mam, słuchajcie, marzenia. Najwyżej powtórzymy tą czynność jeszcze jutro, bo teraz, kurde, wiać zaczęło i w ogóle. Słuchajcie, no kaczuchy są zestresowane. Nie chciałbym, żeby im się coś tutaj stało. No ale skoro nie wyjdzie nam to teraz, to najwyżej poprawimy w przyszłym odcinku. Słuchajcie, no bo widzicie, człowiek chciał dobrze, a wyszło kurna tak jak wyszło, nie? Te zaś tam się kłócą, jak ja mam tu kurna nagrywać? Odleję wam trochę tej wody, kurde, żeby nie uciekać. Teraz to chociaż macie grunt i nie będziecie się tak stresować, nie? No słuchajcie, będzie to dla nich na pewno jakiś stopień zahartowania. Niech się tu trochę, kurde, przyzwyczają do środowiska naturalnego. Trochę tak, no, jest upozorowane to środowisko, ale pierwszy kontakt z wodą na pewno je tutaj trochę zahartuje. Zaraz z powrotem pójdą pod lampę i będą grzać te kacze kupry. Ale biedaczki, no. Tak, już się kumulujecie tutaj, kurde, w grupkach. Zimno, nie? Słońce zaszło, słuchajcie. W cieniu, kurde, zimno, nie? Widzicie, ta i tu już ledwo, kurna, pływa tej. Dobra, słuchajcie, nie ma co ryzykować. Ja je zabieram z powrotem pod lampę. Bo tu już zaraz będzie odlot. Widzicie? Kurde. Dobra, pod lampę, szybko. Dobra, słuchajcie. Te nasze bimbałki się tam suszą. Kurde, jednak to chyba nie był do końca dobry pomysł. No pogoda nagle się zmieniła. W trakcie nagrywania zaczęło wiać. Kurde. Dobra, najważniejsze, że nic się nie stało. Słuchajcie, a tymczasem przypomniało mi się, że doszło dwóch nowych patronów, także kurna, lecimy do tartaku.
Dobra, słuchaj, to jestem w tartaku, bo zabrakło mi takich listewek na tablicę patronów, a tam kilku nowych doszło. Żebym odkręcił tą wyblakłą, wypłowiałą <laughs> Darię Wawrzyniak. Ej, pozdro, nie? Jak oglądasz. Słuchaj, musiałem cię odkręcić, żeby na wymiar kupić takich samych listewek. Dobra, idziemy luknąć, co tu mają. A jest tego trochę tu.
No.
Byłoby, nie? No. Dobra. Kornik?
No, podobno.
Nie. Kornik to jest mały jak mrówka.
No, też się właśnie dziwiłem, czy to są jakieś jajka, ale tak jakiś klient mówił.
To będzie jakiś żuk.
Nie sprawdzałem. Ale to tego, tak?
Tego bym wziął tak... Ej, to patrz, to gryzie, kurna. Tego bym wziął 4 sztuki. Damy radę to pociąć na takie, powiedzmy, kawałki? No i dobra, słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Mamy dwóch nowych patronów. Słuchajcie, Sly 74 i Karolina Łapińska. No i kurde, przy okazji żeśmy tą Darię Wawrzyniak odświeżyli. Jak już dziewczyna była odkręcona, żeby się nie czuła poszkodowana. Dobra, tu zabieramy tą wkrętarkę, co ją pilnuje ten kurna leśny dziadek wrzeźbiony. Oh. Mam śrubki w kieszeni? Mam, dobra. Słuchajcie, a w ogóle Karolina Łapińska to mi się coś kojarzy i to nawet by było gdzieś tu. O, Alicja Łapińska u góry i Bogumił Łapiński. To chyba kurde rodzina. Ja pierniczę, całą rodziną oglądacie takie wariatkowo? <laughs> Dobra, słuchaj ta. To żeby było do kompletu, to tą Alicję lokujemy tutaj. Okej. Darię Wawrzyniak damy gdzieś, powiedzmy, tutaj obok. Po kolei, nie? Aż ta cała tablica się może nasza kiedyś zapełni. Ale piszczysz. I będzie trzeba, kurde, inną robić, nową jakąś. No i tego Slaja. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Sly. Wiem, że masz na imię Sylwek. Serdecznie cię pozdrawiam, kolego drogi. I lokujesz się tu. Dobra. W ogóle muszę was wszystkich, tych takich wypłowiałych, niektórych, poprawić jeszcze raz, nie? Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Ja tymczasem biorę się za sadzenie sadu. Mam kupę drzew do posadzenia, krzewów. Dzisiaj jeszcze borówki przyjechały.
No i tyle. Zobaczycie sobie w kolejnym odcinku, jak to tam te prace wyglądały. Tymczasem pióro pusze nasze się tu pierzą, gotowe do godów. Tego Gandalfa szarego muszę sprzedać, bo on przeszkadza temu nowemu w godach. Dobra, dzięki serdeczne wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie coś po sobie w postaci komentarza, lajka. Jeżeli chcecie być na porządku dziennym z naszym tutaj kurde świrowaniem, to zostawcie subskrypcję i dzwoneczek. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Peace!